Ale oni są tam daleko już.
Jedziemy dalej? Jedziemy. Kreatywnie można zawsze fajnie spędzić czas. My jesteśmy właśnie na rowerach. Tam moja córka i mąż z drugą sobie jadą, a ja tutaj na sportowo, pomalutku. Jest ekstra. Można się dotlenić i trochę sportu zażyć. Właśnie. Spójrzcie, jak pięknie, ale wiatr wieje. Postanowiłam odpocząć i skorzystać z sytuacji właśnie, dopóki sobie tak fajnie siedzę, pokazać się trochę Wam, nagrać coś z naszego wypadu dzisiaj. O, jak widzicie, jesteśmy na rowerach, mamy tutaj torbę z przekąskami, mamy fajny różowy kocyk i no i potem po zabawie, po grze zrobimy sobie piknik. Pogoda dzisiaj jest idealna na rowery, na piknik, bo nie ma takiego słońca mocnego, jest takie trochę pochmurne niebo, co prawda trochę wychodzi słoneczko raz na jakiś czas, ale nie ma takiego upału. Jest 22 stopnie, więc jest w sam raz. Ale z tego co wiem, to już od jutra, chyba od jutra mają być już upały u nas w Niemczech. Tutaj ma być od 28 aż do 30 stopni. No i to ma być tak przez cały tydzień, słuchajcie. I to tak trochę się obawiam, bo nie lubię takiego upału. Dla mnie to jest za dużo, ale dzisiaj to jest super pogoda, dlatego korzystamy póki możemy. No jest fajnie. O, proszę, zobaczcie, jaki mamy piękny widok, jaki mamy piękny krajobraz. Jesteśmy w parku takim, to znaczy w parku, w takim lasku bardziej. Jest pełno fajnych ścieżek rowerowych. Proszę bardzo. O, słuchajcie, teraz mi się w ogóle przypomniało, że nagrywam vloga po przejażdżce rowerowej. Czas na obiad. Słuchajcie, kotlety w panierce, przepyszne, tu się gotują ziemniaczki, oczywiście bałagan jak zwykle, tak to jest w przygotowaniu, marchewka z masełkiem, zaraz się tutaj wszystko doprawi. Będziemy jeść. No mi to już ślina cieknie, naprawdę.
A tutaj zobaczcie, u mnie cały czas na balkonie suszarka w ogóle. Nie byłoby dnia, w którym suszarka by nie stała pełna. Zaraz Wam się pokażę. No, to tak jak już wspomniałam, zapomniałam praktycznie, że vloguję. No i teraz mi się przypomniało przy kotletach, że wezmę telefon i coś nagram do Was. O, super. Powiem Wam, że mi to już ślina cieknie, ślina mi już cieknie na samą myśl o tych kotletach. O, nie wiem, coś takiego. No, także, no tak, ziemniaki się gotują, kotlety się smażą, ja mam chwilę, żeby do Was pogadać. Potem jeszcze chyba będziemy wychodzić na spacer, ale jeszcze nie wiem, zobaczymy. Może jeszcze gdzieś pojedziemy, pójdziemy, jeszcze się okaże po obiedzie, bo wiadomo, czasami jest tak, że człowiek jak się naje, to już nie ma siły, prawda? No, więc no nie wiem, zobaczymy. Ale tak postanowiłam fajnie się do Was odezwać, jeszcze się pokazać. Powiem Wam, że fajnie jest na dworze, naprawdę super. Można było się zrelaksować, odpocząć. Wstawiłam zdjęcie na Instagramie właśnie. A właśnie, jeżeli mnie jeszcze nie obserwujecie, to zapraszam Was na mojego Instagrama. Tutaj gdzieś się zaraz Wam wyświetli moje konto. Więc fajnie będzie, jak zaobserwujecie mnie. Dzisiaj jestem strasznie chaotyczna. I słuchajcie tego. Raczej popatrzcie na to. Zakalec. Nie wyrzucam go, bo jeszcze go nie wyrzuciłam. Jak widzicie, połowa została zjedzona. To znaczy tak, ja tego nie jem. Moje dzieci tak samo tego nie jedzą, ale mój mąż stwierdził, że to jest dobry zakalec. No i oczywiście już połowę zjadł, więc z tego powodu no jeszcze nie zostało to usunięte. Ale tak sobie myślę, że chyba wiecie co, musiałam chyba dać trochę mało mąki, bo one takie trochę rzadkie mi wyszło, więc chyba to jest wina tego, że dałam trochę mało mąki. No i nie wyszło, obeszłam się smakiem. Myślałam, że dzisiaj na wycieczkę rowerową będzie ciasto. Będziemy mieć ciasto właśnie na ten nasz piknik. No ale nie. No chciałam te ciasto, wiecie, już nawet ja miałam ochotę zjeść takie ciasto, no ale nic z tego nie wyszło.
No trudno, może następnym razem wyjdzie, ale na razie się zraziłam i powiem Wam, że nie będę piekła tego ciasta przez najbliższy, nie wiem, miesiąc albo nawet dwa. No, dobra kochani. Koniec gadania. Już mi się kotlety tutaj dosmażają, kończą mi się smażyć. Ziemniaki też już dochodzą, muszę teraz to wszystko już tylko przypilnować. Zaraz nakładam na talerze, będziemy jeść. No i potem się okaże jeszcze, co tutaj dalej będziemy robić. Nie wiem.
Idźmy, idźmy.
No idziemy, czekamy na drugą dziewczynę. No, a my wracamy z Lidla właśnie, mam siatę. To znaczy nic takiego. Ojej, przy ulicy to ciężko będzie mi tutaj mówić, zaraz może wejdziemy w cichą uliczkę.
Nie goni osa!
I coś powiem. Nie ma już osy, uciekła osa.
Jest osa za tobą!
Nie ma, przestań straszyć siostrę.
Jest osa za tobą! Jest osa za tobą! Jest osa za tobą! Widziałam!
Idziemy przy ulicy, więc trochę tak jest hałas. Ale tutaj pójdziemy w tą ścieżkę fajną, więc zaraz się odezwę. Chodźcie dziewczynki. Ale praży, wiecie. Jest godzina 11:05, a no trochę już zaczyna prażyć. Tak, także wracamy z Lidla. O, proszę bardzo, jakie piękne uroki natury. Wracamy z Lidla, kupiłam bułki i dla dziewczyn oczywiście, jak jesteśmy w Lidlu, no to nie obejdzie się bez pączków. Pączki muszą być. Więc mamy pączki, to znaczy już w brzuszkach są pączki, bo one już zjadły te pączki. Tak, słucham. Więc, o, tutaj jest takie jeziorko, słuchajcie, to jeziorko, stawik taki. Ale nie zobaczycie, bo jest zasłonięte.
Mama! O!
No, więc tak, idziemy jeszcze do apteki.
Mami!
No, potem do domu chyba.
Mamo!
Aha, nie, jeszcze z pieskiem na spacer musimy przejść się. Potem do domu, coś zjemy, ja zrobię jeszcze obiad. No i zobaczymy, jak nie będzie takiej mocnej...
Widać jeziorko.
Tu widać, jak nie będzie takiego mocnego upału, to jeszcze wyjdziemy na plac zabaw, ale jeszcze zobaczymy. Wyszliśmy z pieskiem. Nie nagrałam wcześniej, jeszcze byliśmy na placu zabaw z dziewczynami, ale potem jeszcze się odezwę, bo mi bateria pada, więc tak na szybko jeszcze kawałek chcę nagrać Wam, jak jesteśmy na przykład na spacerku z pieskiem.
A mi sobie...
Jaki ty czysty, ty jesteś wyprany dzisiaj, ja cię kąpałam, wyczesałam, wykąpałam. Jesteś teraz taki mięciutki, aż cię miło dotknąć. O, kot musi, pod nogami, o, <laughs> się wyciera.
Jak kot.
Jak kot. Czasami się zastanawiam, czy ty jesteś piesek, czy kotek. Piesokot. Jestem właśnie na spacerze z pieskiem. Proszę bardzo, pieseł w klapeczkach. I proszę bardzo, co tu mamy? Ciuchy. RTG. Nie RTG, tylko RTV i AGD. Proszę bardzo, telewizory, praleczka. Pan go ciągnie mnie. Tutaj na śmietniku, przy śmietniku ludzie wyrzucają różne rzeczy. Niektóre dobrze działające chyba. Tak na to wygląda. Można sobie wziąć, umeblować się można. Czasami tu są takie właśnie wystawki jak meble. Fajne lustro ostatnio widziałam. Ja cię. Ekstra, naprawdę niepotłuczone. Taka malutka ryska była na rogu, na dole. Rama taka srebrna z takimi diamencikami. No śliczne lustro, takie wielkie. No ale już ktoś je zaatakował inny. Bo już widziałam moich sąsiadów, którzy tam już koczowali nad tym lustrem, się zastanawiali. Potem jak wracałam ze sklepu, to już go nie było, no to czyli sobie wzięli. Więc no.